Maruna, działaj! Bismillahirrahmanirrahim. Boże, pomóż nam, o Panie. Panie, zachowaj moją córkę dla nas, o Panie. Witam, jestem Tajfun. Dziś, przyjaciele, mam dla was wyczekiwany tajemniczy film. Zwykle nagrywam w ciągu dnia. Dziś pomyślałem o czymś innym, bracie. Wszyscy mi to mówią. Kiedyś nagrywaliśmy filmy paranormalne. Odwiedziliśmy nawiedzone miejsca, przyjaciele. Też zrobiłem sobie przerwę, bo po tych nagraniach przez tydzień, dziesięć dni nie mogłem wyjść z traumy, przyjaciele. Miałem z tym problem, ale widząc, jak bardzo tego chcecie, odważyłem się i powiedziałem, zróbmy to jeszcze raz. Jesteśmy w odludnym, niebezpiecznym miejscu. Właśnie wysiedliśmy z samochodu. Nie wypuściłem psów z auta. Stary, wszędzie słychać dźwięki. Pokaż boki, wnętrze lasu i tak dalej. Na górze krąży szakal lub wilk, cały czas chodzi w trawie. Gdy tylko usłyszałem dźwięk, od razu wypuściłem psy na wszelki wypadek. Dzisiaj, przyjaciele, miejsce, do którego przyszliśmy, właściwie już wcześniej odwiedziłem. Była tu jedna piwnica. Ci, którzy oglądali tamto wideo, wiedzą, ale wtedy przyszliśmy za dnia. Powiedziałem, że jeśli chcecie, żebym przyszedł w nocy, dajcie znać. Było dużo próśb. Teraz bardzo się bałem tego miejsca w nocy. Dlaczego? Bo wiecie, to miejsce wydawało się paranormalne i niebezpieczne. Wszędzie rosły drzewa figowe, a dżiny zwykle tam przebywają. Zamieszkują opuszczone, odludne miejsca bez ludzi, dlatego bardzo się martwiłem, by tu przyjść. Dzisiaj zaryzykowaliśmy bardziej. Co zrobiliśmy? Psy. Zapytacie, jakie ryzyko wiąże się z psem? Ponieważ psy nie mają powiek, mogą widzieć dżiny, przyjaciele. A więc ponieważ one mogą je zobaczyć, dzisiaj będziemy całkowicie w chaosie. Mam nadzieję, że ich nie zobaczą. Jeśli je zobaczą... Odkąd to powiedziałem, Tyson dziwnie patrzy mi w oczy. Synu, wszystko dobrze? Słuchajcie, Tyson zaczął dziwnie patrzeć mi w oczy. Zrobił to dokładnie po tym, jak to powiedziałem. Jeśli przez tę sytuację coś się stanie i to nas spotka, naprawdę się przestraszę. Dlatego trochę się boję. Zebrałem odwagę i pewność siebie. Niech wyprawa się powiedzie i dotrzemy bez problemów, przyjaciele. Jest trzecia w nocy. Przyszedłem dokładnie w trudnej godzinie. Powiedziałem, że w tym filmie będą psy jak Tyson, które najbardziej mi odpowiadają. Jeśli pojawi się zagrożenie, od razu przejdą do ataku. Oczywiście przeciwko dżinom nic nie mogą zrobić. To już inna sprawa.
Wybrałem je, bo jest noc, przyjaciele. Idźmy powoli w stronę miejsca. Nie zawiedźcie mnie w tym czasie. Proszę, aby wesprzeć, polubcie ten film. Będę bardzo szczęśliwy, jeśli zasubskrybujecie i zostawicie komentarz pod filmem, przyjaciele. Miejsce jest sto pięćdziesiąt metrów przed nami. Tyson już wyczuwa zapach, widzisz? Patrz, Marla też tak samo, Tyson też tak samo. Od wysiadki ciągle węży. Widzisz Tysona? Patrz, teraz zaczął jęczeć. W porządku, synku? Naprawdę, czy on nas ostrzega, żebyśmy nie szli? Co on robi, chłopaki? Zobacz, Tyson podniósł głowę i zaczął wąchać. Na farmie nigdy tak nie robił. Marla też zaczęła mnie ciągnąć z jakąś złością. Za chwilę wypuszczę jedno z nich, bo to miejsce jest za ciasne dla obojga. Będzie mi trudno je powstrzymać. Powiedziałem, że jeśli pojawi się niebezpieczeństwo... Zastanawiam się nad wypuszczeniem Marli. Na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że obejdzie się bez problemów. Mam nadzieję, że wyjdziemy, ale nie jestem pewny. Za dnia to miejsce znane z filmiku wiele... Niebezpieczne miejsce. Słychać też szczekanie psów z oddali. Bracie, słychać szczekanie i wycie psa. Zastanawiałem się, czy to szakale lub wilki. Sam do końca nie rozumiem, co to jest. Słychać różne dźwięki. Wejdę tam. Jestem niespokojny. Odgłosy dzikich zwierząt potęgują moje zdenerwowanie. Nie wiem, co robić, przyjaciele. To jest to miejsce. Zobaczcie, widzicie z daleka. To dzieli się na około cztery części. Nawet jedna wydaje się najbardziej niebezpieczna. Tam jest, patrzcie. To miejsce jest całe porośnięte bluszczem. W tej chwili tam nie wejdę. Na wszelki wypadek bardzo unikam tego tematu, bo się go obawiam. Zaczynamy tutaj. Chodźmy odkryć okolice. Marla, chodź, córeczko. Marla, chodź. Chodź, śliczno, chodź. Chodź, Marla, nie oddalaj się od nas. Chodźcie, przyjaciele, teraz tego... W środku był pokój. Na dole i górze znajdował się niebezpieczny materiał. Było tam też miejsce, którego nie rozumieliśmy. Najpierw powiedzmy selam alejkum. Bismillahirrahmanirrahim. Chodźcie, przyjaciele. Możesz tu spojrzeć? Bismillahirrahmanirrahim. Zobacz, bracie, to wielkie drzewo figowe. Czemu się go boję? Dżiny żyją tam, gdzie rosną drzewa figowe. Marla od razu poczuła zapach i się zaniepokoiła. Subskrybuj! Chyba nietoperz się zerwał, albo jakiś ptak przeleciał z góry. Widzicie? Drzewo zaczęło się trząść. Ciekawe, czy to był dla nas jakiś znak? Hmm? Patrz, zaczął wąchać w drugą stronę, stary. Patrzy do góry. Chodźcie na dół, przyjaciele. Chodź, Tajcin. Bismillahirrahmanirrahim. Boże, spraw, aby nasz koniec był dobry, o Panie. Bracie, tutaj jest jedna czaszka. Czy to ta sama czaszka, która była tutaj, gdy byłem tu wcześniej? Czy to nowa czaszka? Zobaczcie, tutaj jest jedna czaszka, przyjaciele. Poczekajcie, zobaczmy to z bliska. Bismillahirrahmanirrahim. Oby to nie była żadna magia, bracie. Co?
Oby nikt nie użył magii, przyjaciele. Napisy. Nie wiem. Podzielcie się opinią w komentarzach i obejrzyjcie film do końca bez przewijania. Może coś zauważycie. Napiszcie w komentarzach, jeśli coś przeoczyłem. Dlatego oglądajcie bez przewijania. Najpierw znaleźliśmy tu jedną czaszkę. Tutaj mogło zostać odprawione jakieś zaklęcie. Wygląda na takie miejsce. Marla, chodź. Naprawdę, nie oddalaj się, córko. Chodźcie, zobaczmy, co tu jest, przyjaciele. Co się dzieje, kurczę? Czy z góry dobiegł jakiś dźwięk? Na górze jest pokój, chyba coś stamtąd słyszałem. Tajsi, jaka to droga? Co? Marla, rozłóż tacę, córko, tutaj. W tej chwili oba psy są w trybie poszukiwań, przyjaciele. Marla obecnie obserwuje otoczenie. Tu są kamienie przypominające żarna, ale nie jestem pewien, czy to właśnie one. Nie chcę też za bardzo tego ruszać. Chodźmy, zobaczmy, pójdźmy wyżej. Już przechodzę przez kamień. W imię Boga miłosiernego, litościwego. Marla? Tajsin zaczął mnie ciągnąć, bracie. Tajsin, wolniej, synu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bracie, słychać jakiś dźwięk z zewnątrz. Patrz, Tajsin od razu podszedł do okna. Naprawdę, słychać jakiś dźwięk z zewnątrz, przyjaciele. Pokaż na zewnątrz. Słyszałem dźwięk dochodzący z krzaków na zewnątrz. Zobacz, Tajsin uparcie próbuje tam pójść. Widzisz to? Pozwól, że teraz poczuję tamten zapach. Słuchajcie, czy to może być dzikie zwierzę? Ale tak jak wtedy, gdy weszliśmy po raz pierwszy. Tam, jak tamten ptak, który wtedy latał. To też mogło być dla nas znakiem, bracie. Chodźcie, zobaczmy. Teraz w tym pokoju nic nie widać. Tutaj przyszli inni ludzie. Na ścianach napisali różne rzeczy, ale nie ma żadnych znaków magii. Nie widzę niczego w tym stylu. Chodź, Tajsin. Chodź, Tajsin, chodź. Chodź, synu. Widzisz, psy tu nie wchodzą. Dlaczego? Bracie, uważam, że w tym pokoju jest problem. Chodźcie, chłopaki. No chodź. Zobacz, bardzo się wahają, żeby tu wejść. Zobacz, Marla uparcie nie wchodzi. Synu, czy tu jest coś może? Chodź, Marla. Marla, chodź. Chodź, Marla. Mówiłem ci, że nie mogłem tego pojąć, kiedy nie wszedłeś. Pomyślałem sobie, może widziałeś Jenny czy kogoś, bo zwierzak w ogóle nie reaguje. Zawahałem się, brawo dla mojej córki. Chodźcie, zobaczcie, tutaj też tak jest, jak widzicie, wszędzie oplatają bluszcze, stary. Stary, te drzewa figowe.
Chyba były po zewnętrznej stronie. Sprawdźmy zewnętrzną stronę. Przyszliśmy stąd, prawda? Tak. Chodźcie, przyjaciele. Marla, chodź. Nie wychodź przez okno, córeczko. Chodź tutaj. E... Bracie, chcąc, nie chcąc. Bardzo się denerwuję, naprawdę. Powodem tego jest opuszczone miejsce, która to godzina w nocy, przyjaciele. Gdy niespodziewanie słyszysz dźwięki z obu stron, człowiek się wtedy obawia. Miałem tu wejść. Jak wejdziemy, pokażę. Miejsce, które odwiedziliśmy, zostało zalane wodą. Chodźmy, opatrz. Z góry znowu dobiegł jakiś dźwięk. Bracie, czy to ostrzeżenie? Nie rozumiem. Patrzę. Musimy zejść na dół, ale dół zalała woda z kombi. Cały problem jest właśnie na dole, przyjaciele. Ten dół to bardzo niebezpieczne miejsce. Ale z góry zaczęły dochodzić ciągłe dźwięki. Powiedzieć wam coś. To może być dla nas ostrzeżenie, przyjaciele. Ha, co wy na to? Özgün. Chodź, synu, wyjdźmy na zewnątrz. Jak dostaniemy się na dół? Teraz to nie jest najważniejsze miejsce. To miejsce ciekawiło mnie nocą. Musimy to miejsce zobaczyć. To miejsce całe zamieniło się w wodę. To, co powinniśmy zrobić, wiecie? Najpierw zobaczmy tę stronę obok. Spójrz na to okno, które pokazuje. Jest tam duża przestrzeń. Odkryjmy to miejsce. Potem zawrócimy przez las i zejdziemy na dół, przyjaciele. Chodźcie. Dajcie znać, jeśli coś zauważycie. Obecnie skupiam się na ścianach. Sprawdzam ściany pod kątem magicznych ran, ale w tej chwili nic nie widzę. Manlagil, nie oddalaj się. Bracie, tam naprzeciwko. Spójrz, bardzo... To bardzo problematyczne miejsce. Jest tam tyle bluszczu, że człowiek nawet nie ma odwagi wejść do środka. Pójdziemy w górę, przyjaciele. Nie oddalaj się. Bismillahirrahmanirrahim. Przyglądam się też drugiej stronie, żeby nie spotkało nas nic złego. Chodźcie tutaj. O! Chodź, daj pozwolenie. Ale tutaj jest naprawdę niebezpiecznie.
Możemy tutaj spać, bracie. Poczekaj, Tajsi, chwileczkę, chodź. Chodź, mój lwie, daj mi swój pasek. Chodź, zobaczymy. Mala, nie oddalaj się. Marla, chodź. Marla, chodź. Spójrzcie. Spójrzcie, tutaj są duże dziury, przyjaciele. Widzicie to, prawda? Właśnie tutaj są naprawdę bardzo problematyczne miejsca. Kiedy ostatnio tu byliśmy, nie mogliśmy odkryć, co to jest. Nie mogliśmy zrozumieć, co to jest. Marla właśnie teraz poszła tam z tyłu, sama. Gdzie były tu otwory wejściowe? Spójrz, tam też jest jeden w ten sam sposób. Chwileczkę. Tam z tyłu widać wejście. Stój. Jak to zrobimy? Z jednej strony chcę wypuścić Tajsi, z drugiej strony się obawiam. Bo Tajsi naprawdę mnie powstrzymuje. O! Na końcach tych otworów nie ma już nic, przyjaciele. Były zamknięte. Co oznaczają te otwory? Marla, chodź. Chodź, Tajsi. Chodź, panie, nie oddalaj się ode mnie. Chodź, mój lwie, zobaczmy. Chodź. Tutaj też jest to samo. Ale na końcu tego jest coś. Spójrz. Druga strona też myśli, przyjaciele. Widzicie, że tam na końcu coś widać? Spójrz. Tam jest coś. Nie mogłem rozgryźć, co oznaczają te dziury. Ale w żadnym wypadku nie próbowałbym tam wejść. Na wszelki wypadek zobacz, drzewa się zawaliły. Jak coś nam spadnie na głowę, będziemy mieli problem. Tajsi znowu zaczął węszyć, bracie. Serce Tajsi. Znalazł, synku, brawo, mój lwie. Chodź. Uj. Przeanalizujmy po kolei te otwory. Ponieważ wszędzie drzewa się zawaliły, poruszanie się jest naprawdę bardzo trudne. A ponieważ jest ciemno, nie widzimy, co jest przed nami. Ta dziura łączy się z drugą stroną, zobacz. Pozostałe końce są zamknięte, ta łączy z drugą stroną. Gdybyśmy tam weszli, lepiej byśmy zrozumieli drugą stronę, ale to zbyt ryzykowne, stary. Kiedy tu weszliśmy? Jeśli coś nam się stanie. Mielibyśmy wtedy poważne kłopoty. To byłyby kłopoty. Chodźcie, tu jest inna droga. Tajsi, tato, chodźcie. Ej, tutaj jest jeszcze jedna dziura. Czy w tej dziurze coś jest? Nie, nie ma. Zamknęli wejście do dziury, przyjaciele. Chodź, Tajsi. Tylko tędy. Chodź. Chwila. Będziemy musieli stąd skoczyć. To miejsce jest trochę... To jest zbocze, przyjaciele. Chodź, Tajsi. To prowadzi w las. Chodź, Tajsi. Chodź, mój panie, no dalej, ja przeskoczyłem, teraz ty przeskocz. Chodź, synku, chodź, synku, chodź, synku. No dalej, zobacz, brawo, mój lwie. Chodź.
Bracie, ten... To będzie bardzo niebezpieczne, musimy iść w głąb lasu. Ech. Możemy napotkać dzikie zwierzę. Tutaj bywa niebezpiecznie. Chodźcie, pójdźmy stąd. Przejdźmy na bok. Przejdźmy dalej w stronę piwnicy, przyjaciele. Zobacz, jak teraz się stąd wydostaniemy. Czy jest dziś gotowy? Bismillah. Brawo. Wszędzie narysował kolce. Tajsi, chodź. Chodź, synu, chodź, synu. No dalej, dasz radę. Chodź, książę, chodź. Chodź, mój lwie, no dalej, mój synu. Brawo, mój lwie. Chodź, mój paszo. Nie możemy iść dalej. To naprawdę trudne, chłopaki. Nic nie da się zrobić. He? Zobaczcie, co mówiłem. Zapytałem, czy któryś się otwiera, ale nie. Te otwory są zamknięte, bracie. To się łączy stąd tutaj, przyjaciele. Kto to? Dochodzi jakiś dźwięk z góry. Marla, uśmiechnij się. Marla, nie oddalaj się, córko. Chodźmy dalej w dół, zobaczmy, co tam jest. Bracie, wszędzie są kolce. Jak my się przez to przedostaniemy? Przyjaciele, wypuszczam Tajsi. Ktoś zostanie. Niech ci zostaną w naszej wiosce. Teraz muszę tędy przejść, bo tak trzeba. Ciężko mi też śledzić Tajsi. Chodźcie, synku. Marla, chodź. Nie trzymaj się od nas z daleka, córko. Wszędzie są kolce. Chodź, z tyłu się to łączy. Chodź tutaj. Tajsi, chodź, synu, ty też. No, od Marli nie ma żadnego głosu, przyjaciele. Mam nadzieję, że Marli nic się nie stanie. Cholera, na chwilę aż mnie zatkało. Widziałeś to jak głowę? Na chwilę aż mnie zatkało. Chodźcie tutaj. Kontynuujmy układanie. Marla, chodź tutaj, Marla, nie oddalaj się od nas, Marla. Marla, chodź tutaj. Tylko od Marli nie ma żadnego dźwięku, bracie. Marla. Marla, chodź, córeczko, chodź. Marla, gdzie jesteś? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bracie, Marla nie ma. Marla, gdzie jesteś? Mala.
Bracie, Marla zaginęła. Nie ma Marli, ale powinna przyjść, gdy ją wołam. Poczekaj, zobaczę. Znalazłem kolejny fragment kości, również czaszkę. Bracie, co to jest? Co? Co to jest, przyjaciele? Czy to jest pies? Bracie, nasz koniec tu nie wróży nic dobrego. To miejsce naprawdę nie wróży nic dobrego, przyjaciele. Tyson, chodź. Powąchajcie to. Teraz jak jeszcze nałożycie na to perfumy, to aż się wkurzam. Może myśleliście, że to coś da, rozumiecie? Zostawmy to, musimy znaleźć Marlę. Marla? Gdzie jesteś, córko? Chodź. Bracie, jak przejdziemy na drugą stronę? Przyjaciele, trafiliśmy w bardzo niebezpieczne miejsce. Jesteśmy teraz w bardzo niebezpiecznym miejscu. Do piwnicy. Nie zejdziemy na dół, ale musimy znaleźć Marlę. Spójrz teraz. Nie ma też żadnej drogi, którą moglibyśmy pójść. Poczekaj chwilę, spróbuję przez to drzewo. Jeden z was niech zostanie, spróbuję przejść. Oby to drzewo się nie poślizgnęło. W przeciwnym razie mogę się przewrócić i spaść. Tylko tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Chwileczkę. Stąd, o. Zobacz, to jak pułapka. Gdybym tam stanął z całą siłą, pewnie bym się przewrócił na ziemię, przyjaciele. Bracia, jak mam wam to miejsce pokazać? Stój. W tej chwili. Jeśli się poślizgnę i spadnę, mogę się zgubić. Na dole jest bardzo głęboko. Mogę mieć poważne kłopoty. Bismillahirrahmanirrahim. Boże, pomóż nam, o Panie. Boże, pomóż nam, o Panie. Bismillahirrahmanirrahim. Napisy. Teraz, przyjaciele. Czy został jakiś ślad, żebym mógł pójść? Spokojnymi krokami. Mhm. Boże! Dzięki Bogu udało mi się przejść na drugą stronę. Dzięki Bogu udało mi się przejść na drugą stronę. Allah! Przyjaciele, na szczęście udało nam się uciec. To tylko dół, chodź, pokaż tu. Nie możemy zejść na dół, to zbyt niebezpieczne. Tam wszystko jest pod wodą. Są tam dwa pomieszczenia. Gdybyśmy weszli, na pewno coś byśmy znaleźli, ale teraz nie mogę tam wejść. Możemy mieć kłopoty, Marli nie ma, chodź. Musimy znaleźć Marlę, chłopaki. Marla, chodź, córeczko, Marla. Marla, gdzie jesteś?
Marla, chodź. Tajsin jest, Marli nie ma. Marla, chodź. Bismillahirrahmanirrahim. Boże, pomóż nam, o Panie. Panie, chroń naszą córkę, Boże. Przyjaciele, Marla zniknęła. Marla, chodź, Marla, chodź. Marla, gdzie jesteś? Bracie, Marla zaginęła, zaraz oszaleję. Tajsin, znajdź Marlę, szybko. Tajsin zaczął biec do przodu. Marla, gdzie jesteś? Proszę, chodź tu. Zwariowałem przez ciebie, kochanie. Marla utknęła tam. Muszę ją stamtąd wyciągnąć. Córko. Marla, zabiorę cię stąd, ale czemu się nie ruszasz? Marla zwykle się rusza, ale teraz wydaje się na nas zafiksowana. Marla, wszystko w porządku, córko? Marla, chodź tutaj. Poczekajcie, zejdę do was. W imię Boga miłosiernego, litościwego. Marla, wszystko w porządku, kochanie? Chodź. Bracie, czemu się nie ruszasz, co? Córciu, znalazłaś coś? Weź. Chodź tutaj. Poczekajcie, wyciągnę Marlę. Córeczko, przestraszyłaś mnie, chodź. Uff. Normalnie. Aby. Powiem ci coś. Musimy stąd jak najszybciej wyjść. Uff. Teraz Marla zaczęła robić bardzo dziwne rzeczy. Normalnie nigdy by tak nie zrobiła. Bardzo mnie przestraszyła. Normalnie, kiedy ją wołam, powinna zrobić wszystko, żeby do mnie przybiec. Stała tam, przyjaciele. Bismillahirrahmanirrahim. Boże, pomóż nam, o Panie. Zobaczcie, okazuje się, że stąd ciągną się jeszcze kolejne odcinki. Tutaj też są konstrukcje budynków. Wejście tam jest bardzo ryzykowne, bracie. Kiedy tu wchodzimy, wyjście stąd jest dla nas bardzo trudne. Trawy działają jak pułapka, jak wiecie. Gdybym tylko trochę mocniej nacisnął tam, gdzie stanąłem, całkowicie bym się stoczył w dół. Nie mogę tam pójść, bo to zbyt ryzykowne. Chodź, Marla. Ale dzięki Bogu. Znowu nie mieliśmy żadnych problemów. Ale dostaliśmy trzy cztery ostrzeżenia, bracie. Dostaliśmy trzy cztery ostrzeżenia. I na końcu to, że Marla tak zrobiła. To mnie bardzo przestraszyło. Marla nigdy taka nie była. Chodźcie. Chodźcie, lwy. Chodź, chodź tu, synku. Teraz też jestem ciekawy tego miejsca, przyjaciele. Naprawdę tego miejsca. Wejście wygląda bardzo przerażająco. Chodźcie, spójrzmy na zewnątrz przez drzwi. W imię Boga miłosiernego i litościwego. Co to jest, człowieku? Co to jest, człowieku?
Synu, skąd się wziął ten kamień? Marla, chodź tutaj. Fajsi. Czy to mi się wydawało, czy to się stało naprawdę? Bismillahirrahmanirrahim. Boże, chroń nas, o Panie. Próbowałem wejść i pojawiło się ostrzeżenie. Przynieś kamień. Chodź tu, synu. Marla, chodź. W imię Boga miłosiernego, litościwego. W imię Boga miłosiernego, litościwego. Bracie, nie mogę zajrzeć do środka. Jest całkowicie pokryty bluszczem. Ej, co to jest? Zobacz, widzisz spojrzenie Tajsi? On też coś zobaczył. Stary, słyszysz te dziwne dźwięki? Zaczęły się, gdy tu przyszliśmy. Tu jest coś. Spójrzmy też z boku tutaj. Nie, chłopaki, ja tam nie wejdę. Nie wejdę tam. Który to już raz? To był przecież wyraźne ostrzeżenie, prawda? Nie pomyliłem się, naprawdę to widziałem. Zauważyliście, co się stało, kiedy próbowałem wejść, prawda? Mam nadzieję, że kamera uchwyciła, co się stało. Bracie, nie trzeba przesadnie forsować pewnych rzeczy. Chodź, Tajsi, nie ma co przesadzać, jeśli będziemy naciskać. Może być gorzej, przyjaciele. Zauważyłem to, psy mówiły, gdy tam wchodziły. Tutaj nie wchodzą. Widzisz, psy tu nie wchodzą, prawda? Ale tam oboje próbowali wejść. Tutaj jest coś. Psy nie chcą tu wchodzić, przyjaciele. Patrzcie, oddalają się. Przyjaciele, teraz opuszczam ten obszar. Dostaliśmy ostrzeżenie. Wyraźnie nie chcą, byśmy wchodzili w cień. Nie powinniśmy ich niepokoić ani naciskać, bo może to źle się dla nas skończyć, przyjaciele. Dziś byłem tu z Tajsim. Wszystko skończyło się dobrze, choć początkowo bardzo się przestraszyłem. Trochę się uspokoiłem, przyjaciele. W każdym razie powoli się zbieram. Dbajcie o siebie. Niech Bóg was chroni. Nie wchodźcie w nieznane miejsca, przyjaciele.